Until I taste it.
Miło przywitać się z Państwem, a witają Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Szaranowicz.
Miło, bo spektakl, który przed nami, zapowiada się niezwykle ciekawie, interesująco, znakomita atmosfera na trybunach. Chyba potwierdzisz to, Włodku.
Potwierdzę to, a przede wszystkim jeszcze dodam, że obydwa zespoły wystąpią w swoich najsilniejszych składach, a zatem zobaczymy na boisku plejadę gwiazd. To będzie wielkie widowisko, miejmy nadzieję, przez dziewięćdziesiąt minut.
Wszystko gotowe do rozpoczęcia gry. Zespoły ustawione na boiskach. Za moment sędzia gwizdkiem rozpocznie dzisiejszy mecz. Ten chłopak wie, jak grać głową. Dobre zagranie. Rejs. Piotr Rejs. Krótko kryją obrońcy. Ładnie wyszedł teraz z tej trudnej sytuacji z własnego pola karnego. Zahorski! Ależ się popisał niebywałym refleksem przy tym strzale.
Tu widać, ile godzin muszą spędzać na treningach, by tak się znakomicie ustawić i później wykonać fantastyczną Robinsonadę.
Znakomicie przechwycił. Nazaruk. Murawski. Piotr Rejs! Wyczuł intencje rywala. Ależ dobre tam przejęcie. Może teraz!
Nie ma gola! Ach, taki wspaniały strzał, ledwo obok bramki.
Główkuje i to całkiem nieźle. Zakrzewski. Mocne uderzenie! No, prawie mu się udało, ale tylko prawie.
Mnie osobiście nie zachwyca jak na razie to spotkanie. Muszą znacznie więcej ruszać się, atakować. Do tego rzeczywiście potrzeba wysiłku.
A więc gramy dalej. Druga połowa. Słowa trenerów pewnie jeszcze pobrzmiewają piłkarzom w uszach.
Pięknie minął go. Broni, ale to jeszcze nie koniec. Zahorski. Zakrzewski. Rejs. Dobry odbiór. Andruszczak. I znów strata po długim podaniu. Ach, dobra piłka! Kwiek. Zakrzewski. Daleko, prosto do partnera. Jakub Wilk. Holuje tę piłkę już długi czas. Jeszcze tylko jeden obrońca i będzie groźnie. Udane zagranie obrońcy. Andruszczak. Kcira. Świetnie wyszedł z pola karnego. Kwiek. Zahorski. Jakub Wilk. Ledwo dociera to podanie. Zbigniew Zakrzewski! Świetnie się... A w samej końcówce, a jednak się udało.
Bramkarz, jak widzimy, był tu całkowicie bezradny.
To jego pierwszy gol w sezonie, ale jestem pewien po tym, co pokazał, że w miarę upływu czasu będzie zdobywał coraz więcej bramek. Dobre podanie. Rejs. Kcira. I będzie rzut wolny. No, tym razem się upiekło. I Bosacki. Dobrze, udanie. Przedłużenie. Bez zastanowienia.
Znakomita interwencja bramkarza, tym bardziej, że napastnik był w świetnej sytuacji.
Rejs. Widać po tym, co prezentuje, że lubi takie sa... Ach, jest!
To jest zawsze coś niezwykłego. Gol w doliczonym czasie gry.
Brawo, to jego pierwsza bramka w sezonie, ale myślę, patrząc na umiejętności i formę, że to nie jest jego ostatnie słowo. Andruszczak. Sędzia gwizdże dziś po raz ostatni. Poderwał się teraz szkoleniowiec z ławki rezerwowych. Cieszy się razem z zawodnikami tym w pełni zasłużonym zwycięstwem.
Wspaniałe zwycięstwo, naprawdę wspaniały mecz. Walczyli do ostatniej chwili, jak na prawdziwych piłkarzy przystało, zapewniając nam wszystkim spektakularne widowisko.
Proszę Państwa, kończymy. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.